Hejka kochani, dzisiaj nagram dla was teorię o Wolfwalkers. Pomysł wzięłam z T K J i zapraszam. Zastanówcie się, czy Robin i tata Robin zostali ugryzieni celowo, czy przez przypadek. Bo ja się nad tym zastanawiałam i mama Mape i sama mała Mape może uknuły sobie, żeby ugryźć właśnie Robin, bo ona chodziła do tego lasu i w jakimś momencie ona czaiła się na nią w krzakach. Niestety tego nie nagrałam, ale właśnie czaiła się i powie, może miała taki plan z mamą. I właśnie sobie zastanówcie, udaje takie zdziwienie, czemu jest wilkiem, a tutaj się cieszyła, jakby o, w końcu ją ugryzę i będę miała siostrę. I tutaj też się cieszy. Więc no. Potem zaczyna się tu kłótnia, ale zobaczcie minę May. Patrzy na nią z takim uśmiechem i jak zareaguje pewnie jak będzie wilkiem. Wiedziała, że to nie się zwróci, więc udawała zdziwienie. I no teraz to tak jakby Mape i Robin moim zdaniem są siostrami. I to moja teoria, nie wiem, czy wy też tak sądzicie, to po prostu moja teoria i to będzie chyba na tyle, no pa.